Co wspólnego ze sobą mają Escape from Tarkov, Stalker, Road to Vostock, Chernobylite, Fallout i Doomerowa muzyczka postsowiecka na Instagramie? Ano te, że wszystkie nawiązują do postsowieckiego apokaliptycznego klimatu.
Мастер, ну? Самому, что ли, играть научиться?
Z racji tego, że jestem na urlopie i między domowymi obowiązkami mam czas ograć coś, postanowiłem wrócić do Stalkera, a konkretnie Stalker Cień Czarnobyla. Gra powstała w dwa tysiące siódmym roku, a jej fabuła zainspirowana została twórczością science fiction. Za powstanie Stalkera odpowiada ukraińskie studio G S C Game World. W dwa tysiące szóstym roku nastąpiła straszna katastrofa, przez którą zniszczony został sarkofag wokół reaktora elektrowni atomowej w Czarnobylu. Radioaktywny opad spowodował wielkie zniszczenia wśród ludzi, zwierząt i roślinności. trzydziestokilometrowy obszar wokół elektrowni został odcięty od świata i powstała tak zwana zona, a same przyczyny katastrofy nie zostały wyjaśnione. W zonie natomiast działy się rzeczy niewyjaśnione. Naturalne anomalie, mutanty, porozrywane szczątki ludzi. Dopiero sześć lat później, bo w dwa tysiące dwunastym roku pierwsze grupy śmiałków, tak zwanych stalkerów, dostały się do wnętrza zony. Głównie dzięki temu, że opad radioaktywny już nie był tak śmiercionośny, a i popyt na artefakty i próbki z zony był wielki, więc dla takiego stalkera, mimo ryzykowania życia, był to świetny zarobek. Ja postanowiłem zacząć swoją przygodę ze Stalkerem już dawno temu, bo w dwa tysiące dziewiątym roku, no wtedy grałem po raz pierwszy na ziemniaku i powiem wam, klimat tej gry był cudowny, mimo że miałem dwadzieścia pięć F P S-ów. Dziś tych F P S-ów mam już dwieście pięćdziesiąt, a klimat wciąż jest cudowny. Nie wiem, czy graliście w Stalkera, ale rdzenny język, nie chcę tu używać słowa, że rosyjski czy ukraiński, bo nie za bardzo jestem kompetentny, aby to rozróżniać. No po prostu nie jestem językoznawcą. Tak, polski dubbing naprawdę sprawia, że czuć, jakbyśmy grali w postapokaliptycznym radzieckim filmie wojennym.
Potrzebujemy ochotników na niebezpieczne, lecz dobrze płatne misje. Zainteresowani niech zgłoszą się do baru.
Стоять!
Stój! To teren zamknięty dla obcych.
Территория для чужих закрыта. Проходи, не задерживайся.
Powiedziałem wejdź, nie stój tam. Szlak.
Подходи, сталкер.
Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
Не тормози, мужик.
Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
Моя информация может тебе пригодиться.
Natomiast sam świat ma coś około dwudziestu kilometrów kwadratowych, więc jest naprawdę spory i tu zaczyna się frustracja, bo postać jest w stanie nosić pięćdziesiąt kilogramów na sobie, więc coś koło dwóch broni, pancerz, jedzenie, leki i amunicja. Natomiast idąc przez świat naprawdę sporo rzeczy jesteśmy w stanie zebrać, ale nie da się ich często przynieść, bo systemu dźwigu nam nie pozwoli. Frustrujące. Sam świat też jest na tyle duży, że często większość czasu, tak jak i w Skyrimie, po prostu spędzamy na chodzeniu. Więc idziemy, idziemy, idziemy i idziemy. Strzelanie w grze jest jednym z ważniejszych aspektów przetrwania, bo nie mówiłem o tym, ale takie zainteresowanie zoną musi prowadzić do powstania frakcji i takie też są w Stalkerze Cień Czarnobyla. Powinność, wolność, wojsko, bandyci i samotne wilki, no i też my, którzy musimy sprawnie lawirować między wszystkim tak, aby uzyskać najwięcej dla siebie. Walka będzie jednym z podstawowych elementów przetrwania, nie tylko z frakcjami, ale i z mutantami. No i strzelanie w wielu miejscach doprowadziło mnie do frustracji, bo ciężko powiedzieć, czy to zaburzony balans broni, czy gry, ale w wielu miejscach byłem w stanie zestrzelić każdego na kilka pocisków od tak, typowy headshot, a w innych po prostu N P C byli zrobieni z tytanu, nie dało się ich ustrzelić i koniec. Ach, N P C to też wspaniała sprawa. Świat ogólnie jest bardzo żywy i to też robi fajny klimat. Rozmowy przy ognisku, picia wódki, czy w drugą stronę pełnienia posterunków w ciemnych zakamarkach czekając na mutanty. Jednak wiele razy N P C po prostu blokowali mnie tak, że musiałem wczytać grę. A już nie wspomnę o tym martwym koleżce, którego teraz tu widzicie. Tak, to Czacha. Przywódca grupy operacyjnej należącej do powinności. Czacha ma drzemkę? Nie. On nie żyje. Zastrzelił go snajper zaraz po tym, jak dostałem misję na zabicie snajpera. I wiecie co? Zaraz po zestrzeleniu snajpera Czacha z zagrobu kazał mi wrócić po nagrodę.
Naznaczony, zgłoś się po nagrodę i dalsze polecenia.
Frustracja. Wszechobecna frustracja. Postać ma staminę. Stamina plus poziom dźwigu i wielka mapa. Tak właśnie pachnie frustracja. Nie powiedziałem jeszcze o zadaniach. Aby uniknąć frustracji, nie bierzcie na siebie więcej niż trzy zadania, bo one mają czas przydatności jak wasz ulubiony serek. Jeżeli nie znajdziecie artefaktów trzy dni, bam, przepadło.
Jeśli chcecie odpocząć, zjeść.
Zwróćcie na to uwagę. Tytuł jest świetny dla każdego, kto chciałby pograć w Escape from Tarkov, ale nie chce wspierać deweloperów po ostatnich wydarzeniach w geopolityce. Szczególnie, że do Stalkera możecie zainstalować modyfikację Gamma. Modyfikacja sprawia, że ten sam Stalker staje się zupełnie inną grą. Bardzo przypomina Escape from Tarkov, ale dodaje masę, ale to masę nowej zawartości i mechanik totalnie za darmo. Dlatego ja zamiaruję ograć wszystkie części Stalkera Vanilla, a potem z modyfikacją i pokuszę się o małe porównanie specjalnie dla Was.
Oczywiście wszystko to w pryzmacie powstającego cały czas Stalkera dwa Serce Czarnobyla, gdzie wcielimy się w postać Skifa i nie, nie jest to naznaczony z pierwszego Stalkera, są to wydarzenia niezwiązane z pierwotnymi częściami gry. Fabuła nowego Stalkera ma być nieliniowa, co jeszcze bardziej urozmaici rozgrywkę. Dostaniemy też samodzielne dodatki do Czyste Niebo oraz Zew Prypeci. Będą to prequel i sequel do przedstawionych tam wydarzeń. I nie będę się tu wdawał w dysputę nad aspektami technicznymi gry czy różnicami w grze z dwa tysiące siódmego roku, a grą wydaną, no właśnie, kiedy? Nie wiadomo, bo w-, wojna wciąż trwa. Jedyne, co warto tutaj poruszyć i zauważyć, to to, że do tej pory gra powstawała na własnym silniku X-Ray Engine, a nowy Stalker powstanie na Unreal Engine pięć. Do tematu na pewno jeszcze wrócimy, bo na Stalkera wciąż musimy poczekać. Jednak dajcie znać w komentarzu, czy graliście w Stalkera Cień Czarnobyla i jak wyglądała wasza przygoda.